Okej, także cześć, siemano ziomeczki, z tej strony Kacperix i witam was już w kolejnym odcinku na moim kanale i witam was w odcinku z serwera kokscraft.pl. Można powiedzieć, że coś nowego na moim kanale, bo wystartował tutaj tryb Bedwars, który bardzo mnie zaciekawił i w dzisiejszym odcinku właśnie zagramy po prostu najzwyczajniej na świecie w Bedwars. Myślę, że takiego odcinka po prostu zwykłych Bedwarsów może troszeczkę brakowało na moim kanale, także dzisiaj będzie taki luźniejszy odcinek. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej odcinków z Kokscrafta, dajcie znać w komentarzach oraz zostawcie przede wszystkim łapkę w górę, dzięki temu będę wiedzieć, że chcecie zobaczyć więcej odcinków z tego serwera, także wszystko wiecie, co robić, a ja zapraszam was już do oglądania całego odcinka. Okej, także jesteśmy już na pierwszej ręce w dzisiejszym odcinku, no i jak widać tradycja z derpmc się podtrzymała, cały czas jestem różowy znowu. No nic, tego się już chyba nigdy nie... Także słuchajcie, jesteśmy na dzisiaj na serwerze kokscraft.pl i tak jak mówiłem na początku, zagramy dzisiaj najzwyczajniej Bedwars. Na serwerze tym właśnie Kokscraft wystartowały beta testy Bedwarsów. Nie wiem, ile one już trwają, z tydzień albo dwa. Czekam tutaj z niecierpliwością na pełny start tych Bedwarsów, bo naprawdę fajnie one wyglądają. Jest to po prostu coś nowego. Wiadomo, w Bedwarsach nie da się zrobić za bardzo czegoś nowego, lecz tutaj na przykład mamy jakieś pułapki, bardzo fajnie to wygląda. Fajnie to jest po prostu zrobione, także mi się to podoba. Jeszcze raz wam przypominam, tak jak mówiłem, słuchajcie, na początku, że jeżeli chcecie zobaczyć więcej odcinków z Kokscrafta, to dajcie mi tym znać, zostawiając łapkę w górę pod tym odcinkiem. Jak będzie dużo łapek, myślę, że tak ze 100, to będzie po prostu kolejny odcinek z Kokscrafta. No bo myślę, że ten serwer jest bardzo fajny, wiem, że wielu z moich widzów, czyli was, wy, którzy to oglądacie, po prostu gra na tym serwerze i myślę, że chcielibyście też zobaczyć odcinki z tego serwera. Myślałem również nad live'ami, ale myślę, że zrobię wam jeszcze jakąś ankietę na karcie społeczności dotyczącą tego. A właśnie, odnośnie dotyczącą... To zaplątałem się, przepraszam. Wracając, a propos ankiet na karcie społeczności, ostatnio była ankieta właśnie, czy chcielibyście zobaczyć odcinek z Kokscrafta. Wracając, to ostatnio na karcie społeczności była właśnie ankieta, w której mogliście zagłosować, czy chcecie właśnie zobaczyć jakiś odcinek z Kokscrafta. I o dziwo było tam aż chyba 150 głosów, także bardzo sporo. No i 60 chyba 6% było na to, żeby po prostu odcinki z Kokscrafta pojawiały się częściej. Teraz ta ankieta wam się wyświetla. Myślę, że taką samą podobną ankietę zrobię po prostu też odnośnie live'ów z Kokscrafta. Będziecie mogli również sobie sami zagłosować, sami zadecydować, bo ważne jest to, żeby to, co nagrywam, podobało się również wam, a nie tylko mi, słuchajcie, także to też od was zależy, czy chcecie to zobaczyć, czy nie. Dobra, i mamy tutaj diaksy. Jedyny minus na tych Bedwarsach, ja wiem, że to są beta testy, ale po prostu ta mapa mi za bardzo nie siadła, no nie podoba mi się za bardzo jej rozłożenie po prostu, no ale musimy po prostu uważać na to, że są to beta testy i po prostu te mapy będą, no prawdopodobnie będą jeszcze lepsze, tak mi się wydaje, wraz ze startem. Dobra, kupiliśmy sobie w międzyczasie pancerz na zbroję, kosztują tylko 2 diaksy, także bardzo mało z jednej strony. Tam nie ma żadnej drużyny, więc zaczniemy się budować, słuchajcie, w tą stronę. Nie wiem, jak to tutaj wygląda w tych Bedwarsach jeszcze z jakimiś gadżetami. Na razie nic nie widziałem, ale to w sumie może i dobrze. Nie będziecie mieli na co narzekać, że używam patyka teleportacji cały czas. Dobra, słuchajcie, idzie tutaj, w ogóle śmiesznie są nazwane tutaj kolory tych drużyn. Ja na przykład jestem różowy, no po prostu jestem różowy, okej, ale tutaj... A nie, pozmieniali te kolory, bo ostatnio jak tutaj grałem, to były kolory takie, że żółty to był gąbka, czarny to był obsydian. Pozmieniali, widzę, że teraz, że te kolory, także spoko, bo tam...
Dobra, nie wnikajmy w to, co się stało, po prostu w życiu dzieją się czasami różne rzeczy, no szczególnie u mnie. Także słuchajcie, lecimy dalej do drużyny, to jest drużyna złota. No niestety, słuchajcie, znowu zginąłem, ale trzeba się wziąć w garść i w końcu tutaj kogoś rozwalić. No te Bedwarsy nie różnią się aż tak niczym jak z innych serwerów, także powinienem dać radę kogoś chociaż tutaj zabić. Chyba że na tym serwerze to same prosy jakieś grają. No nie wiem, zaraz zobaczymy. Żółty, znaczy nie, to jest złoty, dobra, żółty i złoty to dwa inne kolory, sorry. Wracając, złoty do mnie nie poszedł, bo widziałem przed chwilą, że spadł, także dobrze dla mnie, ale problem mały to my z nim możemy mieć. Dobra, zrzuciłem go, mam nadzieję, że się udało. Dobra, cyk, cyk, szybciutko niszczymy. Proszę bardzo, dobrze, że kupiłem siekierkę. No i cyk, pierwsze łóżko na Bedwarsach, na Kokscrafcie zniszczone, ale zdedać to raczej zdedam. No to nic, słuchajcie, zdedałem, ale ważne, że łóżko zniszczyłem. Zaraz tam po prostu się idziemy dalej klepać. Ciekawe, czy on do mnie przyjdzie. Czy teraz możemy, myślę, że tam iść. Trochę słabo mam te łóżko obudowane, ale w sumie myślę, że nie ma co przykuwać aż takiej uwagi do obudowy łóżka. Po prostu musimy się zająć tym, aby go zabić. Widzę, że on tam uciekł ze swojej bazy, no to czyli po prostu, no za bardzo będzie trochę ciężej go zabić, ale jakoś sobie poradzimy, słuchajcie. Zróbmy takie coś. Dobra, bardzo fajnie. Prawie nie straciłem żadnego HP, jedynie tutaj pół serduszka i teraz tak, jeszcze nie ogarniam za bardzo tego sklepu. Dobra, kupię sobie mieczyk, ten kamienny mogę odłożyć do... Nie mogę odłożyć? Dobra, kupię sobie jeszcze refa, dokupię sobie bloki. Okej. Czy ja kupiłem miecz niechcący? Serio? A gdzie jest mój żelazny? Dobra, tutaj jest. I jeszcze chcę sobie kupić... Kurde, coś chciałem kupić, ale zapomniałem. Dobra, zrobimy tak. Kurde, ej, gubię się tutaj. Ej, co ja robię? Dobra, okej. Dobra, nieważne, idziemy. Dobra, słuchajcie, zostało jeszcze dużo drużyn, całkiem sporo tutaj na tych Bedwarsach. I czekajcie, co my tutaj mamy? Czy tam ktoś jest? Nie za bardzo. No właśnie, czekajcie, bo gdzie mógł pójść złoty? No musiał pójść. Aha, dobra, on poszedł tutaj i tam. I właśnie zniszczył łóżko. Dobra, łóżko żółte zostało zniszczone przez złotego, także lecimy tam, bo właśnie może ktoś z nich będzie mieć teraz mało HP i uda się po prostu ich zabić. Także czekajcie, cyk, tutaj sobie pójdziemy, cyk. Jest? Nie, dobra, się miałem tych villagerów, nieważne. Dobra, zróbmy sobie takie przejście. To nie gra dla mnie. Dobra, słuchajcie, złoty jednak ogarnia bardziej gierkę niż mi się wydawało, także będzie trochę ciężko to wygrać. Możemy kupić łuk, ale to będzie bardzo chamskie, jak kupimy łuk, ale zrobię to. Ej, ten złoty wszystkich zabija, przed chwilą zabił żółtego, teraz czerwonego. Co za chłop, jakiś spocony player, co to ma być? Halo. Ej, dajcie mi jedno złoto, halo. Czemu mi nie dropią? O, dobra, jest. No, kurde, czy ja się doczekam na te jedno złoto? O, jest, dobra, super. Cyk, cyk, dobra, ile co tam? Może zrobimy tak, że podbudujemy się na środek, albo zaraz jeszcze diaksy zbiorę, zobaczymy. Kurde, żeby ktoś zabił tego złotego, bo już zostało bardzo mało osób na tej arenie, no i troszeczkę zaczyna się robić problem. Widzę, że oni tam biegają. Dobra, to ja sobie pójdę w takim razie na środek i od środka spróbuję zbudować jakiś most, żeby tam do nich przejść. Zobaczymy, jak to będzie. A może spróbujmy tak się poulepszać, kupić jakieś emeraldy, no zaraz zobaczymy to. Może zbierzmy sobie na razie emeraldy, nie budujmy się nigdzie. Dobra, widzę, że tam... O, dobra, tam będzie klepa. Ej, jak ja bym trafił... Nie no. Ej, prawie trafiłem. Ty, spadli we dwóch.
Ale... <laughs> No dobra, złoty nie żyje, no to super, tylko czerwony miał łóżko, widziałem. No dobra, to zbieramy w takim razie emeraldy i lecimy zaraz do czerwonego go zniszczyć. Mam nadzieję, że on nie będzie jakiś super, super. Chociaż nie wiem, ma taki nick, że trochę się go boję, ale... Dobra, słuchajcie, mam już 8 emeraldów, także zamierzam się cofać teraz do swojej bazy, także pójdźmy tutaj. Zobaczymy, co możemy kupić na tym serwerze. Nieważne to, co się stało. To był największy fail tego odcinka. Dobra, słuchajcie, nie możemy się przejmować tym, co się stało. Musimy po prostu iść, niestety, no straciłem 8 emeraldów przez swoją głupotę. No ale to też trochę przez to, że nie ogarniam jeszcze tej mapy. Gram tu może, nie wiem, z trzeci raz na tych Bedwarsach, coś takiego, więc jeszcze tej mapy za bardzo też nie ogarniam, jak ona działa. Przede wszystkim mówiłem, no że niestety ta mapa mi za bardzo nie siadła, ale trzeba wziąć pod uwagę, że są to tylko i wyłącznie beta testy, także po beta testach te mapy powinny być po prostu inne i lepsze, tak mi się wydaje. Dobra, tam jest czerwony i czerwony mi się wydaje, że jest kurde ulepszony tak fest, że nie będę mieć żadnych szans. O kurde, ale mam złota. A wiecie, co się robi, jak ma się złoto? O to się robi. Dokładnie tak. I kupimy sobie jeszcze to. No i super, dobra. Cyk, bierzemy. Może chamsko zagram, ale może wygram dzięki temu. Zobaczymy, bo ja muszę wygrać. Musi być wygrana. Pierwszy odcinek z Bedwarsów na Kokscrafcie, no musi być wygrany, no nie masz szans. Siema. No i wygrałem. Nie no, nie wygrałem, bo on łóżko ma przecież, zapomniałem. Boże. Ja w ogóle zapomniałem, że on ma łóżko, ale poza tym ja też mam łóżko, też o tym zapomniałem w ogóle. Ale dobra, mamy duże szanse, bo teraz go zabiliśmy, także git. No i będziemy musieli się po prostu do niego wybrać, słuchajcie. Ej, kawałek drogi tam jest do tej bazy drużyny czerwonej, może po drodze... Czemu on umarł? No dobra, może zginął w tak samo głupi sposób jak ja niedawno, no ale okej. Dobra, kupimy sobie ostrość na mieczyk, myślę, że to może się przydać. Tak, dokładnie, to może się przydać. Kupimy sobie refy, proszę bardzo, i jeszcze kupimy strzały. No i dobra, myślę, że mam predyspozycję do tego, żeby teraz... Ja ci jakie trudne słowo powiedziałem. Ej. Dobra, lecimy sobie tutaj, słuchajcie, jesteśmy już bardzo blisko bazy drużyny czerwonej. No i zobaczymy, co to będzie. Coś zaczyna mi trochę bloków brakować. Może sobie zaraz jeszcze trochę je dokupię. Czy czerwony tutaj idzie? Nie no, czerwona baza jest tutaj, tak? Ej, on prawie w ogóle nie ma obudowanego łóżka. Czy to jest szansa dla mnie? Ej, czy jego nie ma w bazie? Ej, nie, on mi chyba poszedł łóżko zniszczyć. On tam jest, buduje się do mnie. Dobra, niszczę mu łóżko, zniszczyłem i muszę szybko za nim lecieć teraz. Nie opłaca mi się ginąć, już po prostu najwyżej stoczymy walkę. 1 versus 1, ale zobaczymy. Muszę tam na razie lecieć. Żeby go tak z łuku... Nie no, tutaj go nie dam rady z łuku. No nic, słuchajcie, lecimy, spróbujemy, zobaczymy, co to będzie. Cyk, cyk. Tutaj jest już moja baza? No tak, tu już jest moja baza. Wypadł, chłopie. We. Dobra, czekajcie. Obiłem go. Dobra, zobaczymy, co to będzie. On mi napisał ezik z łuku. A idź pan. To się gra, żeby wygrać. Ja was nauczę, widzowie. To się gra, żeby wygrać, pamiętajcie. A weź ty jeszcze go traf z tego łuku. To jest problem dopiero. Dobra, widzowie, ja wam pokażę sztuczkę, patrzcie. Nie, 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 nie trafisz mnie, chyba sobie żartujesz. We. Ej, kto mnie nauczy strzelać z łuku, widzowie? Bo tutaj leciutki problem bym powiedział. No nie, nie mogę go trafić z tego łuku. Dobra, lecimy. Cyk. Ej, czy ja naprawdę go nie trafiłem?
Dobra, ja mam lepsze rzeczy. Wygram to. Dawaj, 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 jest, wygrałem, dobra. Ej, no w sumie to nie wykorzystałem łuku, bo nie trafiłem go. No dobra, pierwsza wygrana, także bardzo fajnie. Widzimy się już na pożegnaniu w dzisiejszym odcinku. Okej, także dzięki wielkie, że oglądaliście ten odcinek do końca. Pierwszy odcinek z Kokscrafta, z Bedwarsów, no i arenka wygrana, także przygoda z Bedwarsami na tym serwerze zaczyna się naprawdę bardzo fajnie. Jeszcze raz wam przypominam, tak jak mówiłem na początku, jeżeli jesteście nowi, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, łapkę w górę pod tym odcinkiem. A propos łapki w górę, jeżeli chcecie więcej odcinków, to właśnie łapka w górę zostawiona przez was, to będzie dla mnie znak, że chcecie zobaczyć więcej odcinków z tego serwera. Myślę, że 100 łapek i kolejny odcinek z tego serwera, może już tym razem jakimś challenge'em albo z Headwarsów, zobaczymy, może jakieś ankiety jeszcze będę robić propos live'ów, także wszystko jest przed nami, słuchajcie, zostawiajcie łapki w górę i dzięki temu będzie więcej odcinków. Także jeszcze raz wam dziękuję, że oglądaliście do końca, no i siema.